Za nami jest mur cmentarza żydowskiego. Tutaj te tereny to rzeczywiście było getto. Natomiast
Ale z- ulica była Okopowa wtedy.
ulica Okopowa, od, no, ta linia od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku i od okopów Warszawo-Ogrodnickiego jest wyznaczona, tak na marginesie.
Aha. Mhm. A, widzisz. Mhm.
Zresztą to też nam pokazuje rozwój miasta, bo to była jedna, jedna z granic jak gdyby tutaj takich zewnętrznych, ale to, że tak powiem, dawno, dawno temu. <clears throat> Natomiast, natomiast dojechaliśmy przy, przejechaliśmy ulicę Anielewicza, tylko że ulica Anielewicza, Mordechaja Anielewicza, nazwę bierze na, w związku z przywódcą oporu w getcie, w powstania w getcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Natomiast dawniej była to ulica Gęsia. I teraz z tą ulicą Gęsią wiąże się opowieść, świadectwo, upamiętnienie, o którym chciałbym wspomnieć. Bo przy ulicy Gęsiej znajdowały się przed wojną koszary, które potem zostały przez Niemców zamienione na więzienie. Na więzienie na Gęsiej, tak zwaną gęsiówkę. I ta gęsiówka, jak wszyscy, mam nadzieję, wiedzą, pamiętają i mogą o tym mówić, została wyzwolona przez baron Zośka w pierwszych dniach powstania. Zresztą uratowano, uratowano kilkaset osób, Żydów, Międzynarodowe Towarzystwo, bo i z Belgii, i nie tylko, nie tylko Polski. I warto również tutaj też pamiętać, że gęsiówka należała do funkcjonującego od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku kompleksu tak zwanego K L Warshaw, czyli Konzentrationslager Warszawa, Konzentrationslager, obóz koncentracyjny Warszawa. Razem z Pawiakiem, no tutaj jest dyskusja na temat innych miejsc. Natomiast jeżeli chodzi o powstanie, to chciałbym zwrócić uwagę właśnie na to, że została wyzwolona w pierwszych dniach. Natomiast znajdujemy się w miejscu specyficznym. Dlaczego? Dlatego, że tam dosłownie za tymi dużymi blokami jest w prawo ulica Mireckiego. Tam znajdowała się Komenda Główna Armii Krajowej, tam był generał Brór-Komorowski, tam była, tam była koncentracja.